Cześć! Na pewno doskonale wiecie, że na stronie Payback przez cały rok możecie wymieniać swoje uzbierane punkty na atrakcyjne nagrody i vouchery. Dla mnie to doskonała okazja do oszczędzania pieniędzy. Bardzo często sprawdzam na stronie Payback, czy przedmiot, którego akurat potrzebuję, mogę mieć za punkty. Wiem, że warto wtedy zajrzeć również do zakładki promocje, bo może się okazać, że daną nagrodę mogę zdobyć w okazyjnej ofercie. Jak co roku Payback organizuje akcję wygaszania punktów. Oznacza to, że nasze punkty starsze niż 36 miesięcy powinniśmy wymienić na wspomniane nagrody czy vouchery do 28 lutego. W przeciwnym wypadku nasze punkty stracą ważność. To dobra okazja, by sprawdzić, ile punktów udało nam się uzbierać i wybrać dla siebie atrakcyjną nagrodę. A jest z czego wybierać. Wystarczy wejść na stronę Payback, znaleźć interesujący nas produkt, a przed dodaniem go do koszyka zdecydować, ile punktów chcemy na niego przeznaczyć. Jeżeli mamy ich za mało, brakującą sumę możemy dopłacić gotówką. Wszystko jest bardzo proste i intuicyjne. Przy okazji zakupów na stronie sklep.payback.pl mogłam sobie wybrać gratis, dlatego warto tam zaglądać, bo często są różne ciekawe i fajne promocje. Dostawa jest zawsze darmowa, a jeśli złożymy zamówienie do 13, to kurier zjawi się u nas już następnego dnia. Zatem mam tutaj u siebie noże marki Fiskars, Gerlach i Tefal. Wszystkie zestawy są w solidnych blokach. Tefal i Fiskars w drewnianych, a Gerlach w metalowym. W każdym zestawie jest 5 noży różnej wielkości i różnego przeznaczenia. Mamy na przykład nóż do chleba, nóż uniwersalny, nóż szefa kuchni, nóż do krojenia w plastry czy nóż do obierania. Wszystkie mają bardzo dobrze wyprofilowane rączki i są wykonane z dobrej jakości stali nierdzewnej. Wiedziałam, że 2 z 3 zestawów noży będę zwracać, dlatego ich ostrość postanowiłam wypróbować na kartce papieru. Zdecydowałam, że zostawiam sobie zestaw noży marki Tefal, bo najbardziej pasują w mojej kuchni. Są wygodne i ostre. Doskonale poradziły sobie z krojeniem świeżego bochenka chleba, twardego batata czy siekając drobno cebulę. Pozostałe zestawy zapakowałam w oryginalne opakowania i zwróciłam w łatwy sposób za pośrednictwem tej strony, bez konieczności wychodzenia z domu czy drukowania dokumentów. Wystarczy uzupełnić kilka informacji na stronie, a kurier przyjedzie do naszego domu, by odebrać paczkę. Prosto, szybko i intuicyjnie. To co? Na co Ty wykorzystasz swoje punkty Payback?